Cześć, nazywam się Robert Marchel. Od ponad 10 lat zajmuję się tematem relacji damsko-męskich i rozwoju osobistego, a dzisiaj powiem Ci o 5 najważniejszych zasadach tworzenia atrakcyjnego profilu na portalu randkowym. Zapraszam do oglądania. Najważniejszą zasadą jest wybranie atrakcyjnych zdjęć. Całkowicie odpadają zdjęcia na tle firanki albo w pokoju. Jeżeli jesteś mężczyzną, to zapomnij też o pokazywaniu gołej klaty. To całkowicie odpada. Najlepsze zdjęcia są takie, które oprócz tego, jak wyglądasz, pokazują też, jaki masz styl życia. Dlatego najlepsze będą fotografie z wakacji albo takie zrobione podczas uprawiania jakiegoś sportu. Najlepiej, kiedy są zrobione w akcji, kiedy coś się dzieje, a nie pozowane. Kiedy już wstawiasz zdjęcie z wakacji, to lepiej nie z piwem i nie z papierosami. To dla wielu osób z miejsca będzie bardzo odpychające i co najwyżej przyciągniesz jakichś ziomali z blokowiska. Zdjęcia są tak ważnym elementem Twojego profilu, że odradzam wymówkę w stylu: nie mam takich, zrobię sobie selfie w łazience, też będzie. Jeżeli nie masz takich zdjęć, to po prostu je sobie zrób. Powinieneś mieć co najmniej jedno zdjęcie, a najlepiej nawet kilka, na którym jesteś bardzo elegancko ubrany, zwłaszcza jeżeli jesteś mężczyzną. To będzie podnosiło Twój status społeczny w oczach osoby, która odwiedzi Twój profil i bardzo wyróżni cię na tle większości profili, gdzie ludzie są ubrani najczęściej bardzo luźno. Na zdjęciach staraj się podkreślić swój największy atut. Jeżeli jest nim Twoja twarz, koniecznie wstaw kilka zdjęć z bliska, na których widać niemal wyłącznie Twoją twarz. Jeżeli większym atutem jest Twoja sylwetka, to wstaw zdjęcia, które będą ją podkreślały. W tym przypadku warto się skupić nawet na największych zaletach Twojej sylwetki, w zależności od tego, co to jest. Na przykład wstawiając zdjęcia, na których dobrze widać silne ramiona u mężczyzn albo wcięcie w talii u kobiet. Koniecznie wypełnij opis o mnie. Wiem, że zdjęcia z reguły są dużo ważniejsze, ale to pole możesz bardzo mocno wykorzystać na swoją korzyść. Możesz prowokować, żeby ktoś sam do ciebie zagadał, na przykład jeżeli odkryje, że ma takie same zainteresowania jak twoje. To pole może też być decydujące, kiedy zaproponujesz komuś spotkanie i ta osoba zwyczajnie się waha. W takim razie rodzi się pytanie, jak powinien wyglądać dobry opis?
Po pierwsze, musi być niestandardowy. Wszelkie krótkie sentencje typu jestem jaki jestem świadczą o twojej niskiej kreatywności. Pisanie poważnego opisu o tym, czym się zajmujesz i co lubisz robić, jest już odrobinę lepszym rozwiązaniem, zwłaszcza jeżeli masz ciekawy styl życia, ale dobrze jest wrzucić do opisu trochę humoru lub nawet ironii. Bardzo dobrze, jeżeli trochę będziesz śmiał się z samego siebie, bardzo źle, jeżeli będziesz się zbyt mocno czymś chwalił. Pamiętaj, żeby wszystkie informacje na twój temat były prawdziwe. Nie tylko te, które zawrzesz w opisie, ale też te, które przedstawiasz na zdjęciach. Nie warto od samego początku budować relacji opartej na kłamstwie, bo jest spora szansa, że prędzej czy później i tak wszystko się wyda. A po drugie, kłamiąc z reguły próbujesz pokazać się w jak najlepszym świetle. Próbujesz się wręcz przypodobać. A to jest bardzo nieatrakcyjna postawa.
I to już wszystko na ten temat. To było przedstawienie tych wszystkich informacji w takim telegraficznym skrócie, ale jeżeli chcesz dowiedzieć się znacznie więcej na temat podrywania przez internet, to zachęcam do skorzystania z bardzo krótkiego i merytorycznego kursu, który znajdziesz na jakzdobywać.pl. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Robert Marchel.